Witam. W tym filmie pokażemy Wam podstawy obsługi interfejsu programu TopSolid siedem. Razem przygotujemy projekt prostej części. Na samym początku musimy utworzyć nowy projekt. Klikam ikonę Nowy projekt i podaję nazwę, na przykład TopSolution. Zatwierdzam ją zielonym ptaszkiem. Teraz mogę utworzyć już dokument części. Mogę to zrobić na kilka sposobów, albo klikając ikonę po lewej stronie, albo klikając prawym klawiszem myszy na nazwę projektu, wybierając go z listy z menu kontekstowego lub wybierając polecenie nowy dokument. Mamy bardzo wiele rodzajów dokumentów. W tej chwili wybieramy dokument część. Od razu podajemy jego nazwę. Dokument pojawia się automatycznie w drzewie projektu. Po lewej stronie mieliśmy wymienione wszystkie obiekty, które występują w dokumencie część. Zaczynam szkicowanie. Program automatycznie podpowiada mi, gdzie są kąty proste, jak gdyby gdzie są styczności, dorysowując dodatkowe linie. Przełączam się szybko, klikając prawym klawiszem myszy na rysowanie łuków stycznych. Rysując z drugiej strony wystarczyło, że cofnąłem się do końca punktu, e, końcowego punktu ostatniej linii. Mogłem od razu rysować styczną. Teraz dorysowałem wymiar, korzystając również z menu kontekstowego pod prawym klawiszem myszy. Dodatkowo wskazałem, że wymiar ten ma być symetryczny względem pionowej osi, osi Y. Po wpisaniu pierwszego wymiaru automatycznie przeskalował mi się cały rysunek. Dzięki temu nie popsułem, nie popsuł mi się jego kształt. Dowymiarowałem dodatkowo pionowy wymiar i ustawiłem, żeby oś, przepraszam, oś, środek łuku po prawej stronie znajdował się na osi X. W tej chwili bardzo szybko, klikając prawym klawiszem myszy, utworzyłem wyciągnięcie. Korzystając ze strzałek, które tutaj mam widoczne, mogę ustawić szybko wysokość, jak i kąt pochylenia tego wyciągnięcia. Wystarczy, że zatwierdzę i mam gotowy element. Teraz pod prawego klawisza myszy znowu wybrałem szkic i mogę zacząć od razu rysować kolejny szkic. W tej chwili przygotowuję sobie odsunięcie od bocznej krawędzi. Strzałką mogę również zmienić szybko jego odległość. Mogę podać ilość tych odsuniętych linii. Odsunąłem ją o milimetr.
W tej chwili przygotuję wytłoczenie. Mimo tego, że szkic był na dole, powiedzmy, części, wystarczy, że wskazałem górną powierzchnię i wyciągnięcie jest tworzone z górnej powierzchni. Mogę od razu dodać łączące zaokrąglenia. Na dole i na górze zrobiłem zero przecinek dwa milimetra. Zatwierdzam. Mam gotowy taki klocek. Teraz wstawiam wiercenie. Wiercenie automatycznie ustawia się na środku lewego łuku. Klikając na nie prawym, mogę wykonać jego powtórzenie. Dodaję nowy szyk. Wybieram szyk między dwoma punktami, wskazuję krawędź zaokrągloną, tak aby program znalazł punkt środkowy. Wskazałem drugą krawędź zaokrąglenia. Podałem ilość cztery i między tymi dwoma punktami program wstawia cztery otwory, także pierwszy i ostatni są na środkach, y, łuków z boku, a pozostałe w równych odległościach. Teraz modyfikuję ten podstawowy szkic, z którego powstał element, dorysowując do niego dodatkowy prostokąt. Usuwam zbędne krawędzie, poprawiam wymiarowanie, tak aby cały szkic był zdefiniowany. Jeżeli cały szkic jest zdefiniowany, jego kolor linii, z którego powstał, jest niebieski. Szybko dodaję zaokrąglenia, klikając tylko na narożniki i potwierdzam zmiany w szkicu. Jak widać, zmiany te nie popsuły w żaden sposób rozmieszczenia otworów. Co więcej, odsunięcie od krawędzi zadziałało tak, że również dorysowana część jest wybrzuszona, wyciągnięta, wytłoczona powyżej elementu. Teraz szybko przygotuję rysunek dwa D. Wybrałem najpierw szablon. Automatycznie otwiera mi się menu, w którym mogę wstawić widok podstawowy. Mogę myszką zmienić dowolnie położenie tego widoku. Oczywiście decyduję się na widok z góry w tym wypadku. Automatycznie robię dwa widoki pomocnicze i mały widok izometryczny, w którym mam podgląd jakby trójwymiarowy na tę część.
TopSolid siedem. Intuicyjny, zaawansowany program C A D, C A M, P D M do projektowania i produkcji. Więcej informacji na stronie polskiego dystrybutora w w w kropka topsolution kropka p l.